Czy zastanawialiście się kiedyś, czy koronawirus to dzieło Illuminati? Sprawdźmy to. Koronawirus. Koronawirus rymuje się ze słowem papirus. Papirus. Papirus Winiary. Winiary. Winiary to przedsiębiorstwo założone w Kaliszu. Kalisz. Kalisz to miasto w Polsce. Polska. Polska jest na ziemi. Ziemia. Koronawirus opanowuje ziemię. Wo. Czy to nie wydaje się wam podejrzane? Być może Illuminati współpracuje z przedsiębiorstwem Winiary, którzy w tajnej kryjówce w Kaliszu uzgodnili, że polecą do chińskiego miasta Wuhan i tam wypuszczą na świat koronawirusa. To nie może być przypadek. Jednak nie mamy jeszcze wystarczających dowodów na to, by stwierdzić, że koronawirus to Illuminati. Idziemy więc dalej. Polska ma 6 liter. Kalisz również ma 6 liter. 6 plus 6 równa się 12. Koronawirus ma 11 liter. 12 minus 11 równa się 1. Illuminati ma jedno oko. Koronawirus to Illuminati. Potwierdzone.